Witam serdecznie w Szumileśnym Ogrodzie. Likwiduję powoli grządki podwyższone ze względu na to, iż rozpadają się po trzech właściwie latach użytkowania mniej więcej i dlatego, że czeka nas przemeblowanie w ogrodzie. Jeżeli się nie wezmę za to, to w życiu nie zrobię, także likwiduję te grządki. Jeżeli chcecie zobaczyć różne efekty, z których można się coś nauczyć, typu ile te deski wytrzymują, jak wygląda taka ziemia, którą kiedyś mm, po prostu robiłem z dosyć jałowych materiałów, jak wygląda ziemia po tym wyściółkowaniu tekturą i rzuceniu tej materii bez wydobywania wcześniejszego chwastów, czy jak też sprawdza się taka siatka plastikowa przeciw gryzoniom, no to zapraszam Was na film, zobaczycie rozkładanie tych grządek i różne ciekawostki związane z ich troszeczkę wymiarami, ile tam tej ziemi trzeba, czy, czy dobre są takie skręcane grządki, czy raczej takie na zamki tutaj robione. No nic, zapraszam do oglądania. Po demontażu pierwszej grządki kilka ciekawostek. Grządka miała mniej więcej metr dziesięć na metr siedemdziesiąt i około trzydzieści centymetrów wysokości, co daje nam w przeliczeniu troszkę tam w sumie ponad pół metra sześciennego ziemi. Siedem taczek mniej więcej stąd wywiozłem na górkę. Jak można zauważyć, ziemia nie jest taka najgorsza, pomimo że używałem dosyć jałowych materiałów i sporo ziemi rodzimej, piaszczystej, to nie jest taka najgorsza, ona jest w miarę wilgotna jeszcze, ale no na pewno nie jest to takie dziadostwo jak tutaj z boku takie, takie rodzime. Niestety muszę tutaj powiedzieć parę słów na temat metody, którą kiedyś pokazywałem, żeby to było jasne, o co chodzi. Jak widzicie, mam tutaj taki spróchniały kawałek drewna, który się nie rozłożył. Tu mógłbym go trochę mocniej nacisnąć i by się rozwalił. I takich kawałków jeszcze dosyć sporo znalazłem na dnie, dlatego że często w takich permakulturowych poradach mówi się o tym, żeby na dno rypać gałęzie, różne patyki i tak dalej, takie elementy, które trzymają wodę i po prostu długo się rozkładają, uwalniając do gleby różne składniki. Natomiast muszę Wam to i doradzić i odradzić oczywiście w momencie, kiedy macie kompost. Jeżeli macie już własny kompost, nie pierwszy rok uprawiacie ogród, To po prostu nie ma sensu tego robić, wrzucać tego, tego drewna. Lepiej to drewno wrzucić jako ściółkę gdzieś pod, pod krzewy, pod drzewa lub wykorzystać właśnie do robienia kompostu, a tutaj rzucać sam kompost. Dlatego, że to po prostu zostało, pomimo tam dwóch czy trzech lat jeszcze się nie rozłożyło. Zawsze to pobiera jakiś azot do rozkładu i jeżeli mamy już lepsze materiały, no to moim zdaniem nie ma sensu takich używać w ten sposób. Ale ja w tych wszystkich grządkach wykorzystywałem właśnie tego typu materiały, jak zrębka na dno, również trociny, próchnica z rozkładających się gdzieś tam w drzewie, w lesie, przepraszam, drzew. To wszystko zbudowało mi właśnie tę materię, także jeżeli się nie ma tych materiałów jak kompost, jak jakaś taka ziemia już żyźniejsza, żeby tu nasypać, to, to warto oczywiście to, to drewno wykorzystać. Jak widzicie, tu są jeszcze takie kawałki całkiem, całkiem jeszcze, no może nie chciałem powiedzieć, że twarde, bo mi się wydawało. No nie, no to się rozpada, trzyma sporo wody w tym, więc tak jak mówię, ja robiłem to z niedoboru materiałów i oczywiście każdemu polecam w tym kontekście, ale jeżeli macie już kompost, to lepiej takie materiały po prostu rzucić sobie na ściółkę pod drzewa, krzewy albo do kompostu kolejnego. Moi drodzy, tutaj nie było żadnej siatki, zrobimy sobie zaraz jeszcze jedną grządkę tam rozłożę, gdzie była taka siatka plastikowa, zobaczymy, czy, czy coś z nią się stało, czy się nie stało. W każdym razie tutaj nie było, to była tylko tektura i właśnie tego typu takie zdrewniałe różne materiały rzucane tutaj. I jak widać, to to są chwasty, które teraz mi tu wpadły, tak? To nie ma co na nie zwracać uwagi. Jak widać, jest tu praktycznie łyso, nie ma chwastów tych, które rosły wcześniej. Bardzo dobra metoda, szybka, rzucić tekturę można w dwóch warstwach i przysypać ją dużą warstwą ziemi. Dosłownie, tu gdzieś zostawiłem, o chyba tutaj, taki jeden, a to w ogóle jest korzeń, a ja myślałem, że to perz mi rośnie, ale tu gdzieś też był chyba jeden taki większy perz gdzieś wyrósł. Reszta wszystko, jak widzicie, ładnie wygląda. Zdarzają się takie opinie czasami ludzi, którzy nie umieją zrobić tego dobrze, że tektura nie zatrzyma perzu, bo perz się przebije. Nieprawda. Dwie warstwy tektury to już jest aż nadto. Ja dawałem jedną warstwę i te dwadzieścia trzydzieści centymetrów jakiejś materii, zanim się przebije ten perz przez ten karton, zanim on się rozłoży, żeby w ogóle mógł go przebić, to najprawdopodobniej padnie albo pójdzie gdzieś bokiem. No jak widzicie, ja mam tu czysto, to wszystko to jest, to, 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 to powpadało, tak? Tak to to, no ro-, rosną oczywiście chwasty na tych grządkach, zdarza się, no jak widzicie tam, ale to większość jest też wysianych po prostu teraz, tak? Gdzieś tam na wierzchu po, po, powysiewały się i tyle. Ale metoda typu karton, najlepiej położyć tekturę, potem dopiero grządkę na tym, tak żeby tektura jeszcze kawałek wystawała. To brzydko wygląda, ale to po pół roku już tego nie będzie praktycznie, kosiarką to rozwalicie i tak dalej.
Ale tutaj właśnie różne materiały, ziemia, bardzo ładnie się to sprawdza. Jeżeli chodzi o deski, no niestety te deski, które były na samym dnie, jak widzicie tutaj to jest kompletne próchno. Nawet nie wszystkie wydobyłem, bo po prostu e, łamały mi się w rękach, jak wyjmowałem. O, widzicie, to już się do niczego nie nadaje, do suszenia, do czegokolwiek. E, po tych dwóch, trzech latach jest to po prostu do wyrzucenia. Te wyżej deski jeszcze jako tako, te najwyżej oczywiście najmniej narażone na wodę, jeszcze tam do jakichś tam pierdół można użyć, czy do wysuszenia, wyczyszczenia i spalenia gdzieś w piecu, ale tam to nie nadaje się do niczego innego, jak tylko rzucić no po prostu na kompost też, niech się, niech się rozkładają. Natomiast chciałbym Wam odradzić te grządki takie z tym wycinanym. Ja takie robiłem na próbę, mam tutaj jeszcze taką jedną grządkę. Z dwóch powodów właściwie, trzech. Po pierwsze, jest więcej roboty niż po prostu przykręcić jedno do drugiego, jedną deskę do drugiej, tak jak to robiłem tu chociażby. Tu jest mniej roboty przy tym niż bawienie się w wycinanie tych ząbków. Jak może widzieliście na filmie, albo może nie widzieliście, bo to było szybko, musiałem kilka wkrętów z tamtej grządki, pomimo że właśnie taka była na wsówki, wyciąć, wyciągnąć kilka wkrętów, bo jednak się rozpadała i któregoś razu musiałem poprzykręcać. Druga sprawa, no właśnie psuje się szybko. Zobaczcie, że dużo mam takich desek, gdzie już tej góry tu nie ma, tylko jest kawałek wycięte, bo ten drugi kawałek się złamał. Ja gdzieś tu miałem jeszcze te kawałeczki, gdzieś teraz oczywiście jak nagrywam, to mi wypadły, o tu chyba. No po prostu te kawałki się połamały, tak? To jest, mówię, zwykła sosna nieimpregnowana, to nie jest żadne twarde drewno, ale nawet przy twardym po prostu będą się psuły, o, ułamują się i potem się zsuwa jedno z drugiego. Jest to niefajne, trzeba się przy tym narobić, żeby to w ogóle zrobić dobrze. No i tyle, to takie na razie dwie rzeczy, że, że po prostu trzeba się przy tym narobić i się psuje. A trzecia sprawa, bardzo niedobrze się tu kosi. Wszystkie te zakamarki tu, tu i tu wymagają niestety osobnego jakby koszenia ręcznego, albo się podjeżdża tutaj żyłką, żyłka tłucze w te, w te, te, czasami się urywa przez to, albo, albo po prostu rozwala te kawałki, to to jest bardzo niefajne i odradzam Wam jednak kosiarką tutaj podjechać taką, żeby sobie, tak to to normalnie człowiek by przejechał zwykłą kosiarką wzdłuż i większość by się skosiło, tak? Może by trzeba było coś tam jeszcze pod kaszarką jakąś przejechać, ale to już niewiele. Natomiast tutaj ja teraz ręcznie trochę powy-, powydobywałem, ale tu bardziej widać, też już to zrobiłem ręcznie, a tu bardziej widać na przykład wrotycz, już też trochę skosiłem. To w tych miejscach, gdzie są właśnie, tu też jest taka grządka na takie wcięcia, to tutaj zawsze mam chaszcze, a tu elegancko, cyk, cyk, wycinam. Także no jednak Z praktyki teraz patrząc, bardziej bym wam polecił zwykłą, prostą deskę, deska do deski, wkręt albo jakieś właśnie jeszcze w środku takie paliki, ale to to za dużo roboty i później pierdzielenia się z tym wszystkim. No i dobra, doszliśmy do momentu, kiedy widać siateczkę, siatkę plastikową, niby przeciw kretom. Takie jakieś, ja nie wiem, skądś to miałem, ja nie kupowałem tego specjalnie. Tu chyba jest około dziesięć milimetrów czy piętnaście oczko, nie mam pojęcia. Patrzę, że jednak ona jest, że jednak się nic wielkiego z nią nie stało, właściwie na całej długości. Aczkolwiek jest kilka dziurek, tutaj mniejsza, tu jest jakaś taka duża, okrągła i zniknęła ta siatka, nie wiem, co się z nią stało. Nie mam pewności, czy uderzyłem szpadlem i zrobiłem jakieś dziury, czy po prostu coś jednak się przez to przebiło, ale nie oszukujmy się, nawet gdybym e, zrobił to ja, a gryzonie nie przeszły, to jakby chciały, to i tak by przeszły, tak? No bo to jednak jest dosyć duże to oczko, jak jest jakiś maluśki gryzoń, to się przeciśnie, a wystarczy, że przetnie, nie wiem, dwa i już ma prawie całe to otwarte. To jest cieniutkie, to nie jest zbrojone w żaden sposób, jest to zwykły plastik, więc myślę, że wkładanie takiej siatki nie bardzo ma sens, chyba że nie mamy innego wyjścia. Ja na przykład używałem też tej siatki w domu swoim do zabezpieczenia przeciw gryzoniom, ale też nie będę się wdawał w szczegóły. Natomiast też dlatego, że po prostu nic innego nie miałem, więc tutaj to zastosowałem, ale powiem wam tak, jedynie chyba siatka metalowa o drobnych oczkach zdałaby tu jakkolwiek egzamin, z tym, że nawet jak jest ocynkowana, to jest cały czas w środowisku takim zamkniętym, wilgotnym i podejrzewam, że i tak z czasem skoroduje. No ale jeżeli ta grządka przetrwała ze trzy lata bez jakby większego uszczerbku dla tej siatki, no to może taka metalowa z jakimś gruby drut ocynkowany przetrwa i faktycznie zatrzyma gryzonie, zatrzyma też duże osobniki turkucia, podjadka na przykład, no ale będzie na pewno dużo droższa niż siatka plastikowa. I trzeba też wziąć niestety pod uwagę, że te dziadoki no, gryzoniowe i turkuciowe i inne, no mogą też wejść od góry, tak? Niestety mogą wejść od góry i wtedy nic na to już nie poradzimy. No nie będziemy przecież tego robić, nie wiem, z jakiegoś muru, yy, kurczę, betonowego czy, czy metalowego i jeszcze do tego zakładali od góry siatki, uzbrajali te grządki, nie wiadomo jak. No bo po prostu narobimy się, narobimy, a i tak znajdzie się gdzieś jakaś dziura i tamtędy wejdzie, tak? Więc na pewno taka siatka pomoże, żeby nie wchodziły od spodu. Może krety, może właśnie turkucie, czy, czy norniki, nornice, ale no z góry i tak jak będą chciały, to wejdą. Jeżeli chodzi o jakiekolwiek inne zabezpieczanie tutaj gleby, to nie wiem, czy ma to jakikolwiek sens, dlatego że jeżeli na przykład rzucimy tu pełno kamieni, czy kostki brukowej, czy czegokolwiek, no to musimy się liczyć z tym, że niestety warzywa będą rosły tylko na tym, co im tutaj oferujemy. Nie będzie żadnych połączeń grzybowych dalej z ziemią, nie będzie do tego miejsca, jak jest wykopane, gdyby to było wybetonowane jakkolwiek, to nie dość, że się gnój będzie robił nam za przeproszeniem, bo woda nie ma gdzie odpłynąć. A nawet jeżeli zrobimy, nie wiem, kamienie, woda odpłynie, ale ziemia nie za bardzo będzie miała jak przejść do tej ziemi poniżej, no to po prostu nie będzie połączeń grzybowych, ta, ta ziemia nie będzie dobrze prosperować, będzie się wyjaławiać dosyć szybko, nie będzie korzystać z zasobów wodnych tam pod spodem, czy z jakichkolwiek innych połączeń, no, mikoryzyjnych, grzybowych i tak dalej. Także jeżeli chodzi o siatki, jak tylko ktoś ma kupę hajsu, to może sobie kupić faktycznie metalową siatkę ocynkowaną, czy zwykłą metalową. Wiecie, to są takie rzeczy, że często ludzie się zastanawiają, czy ocynk to jednak nie schodzi i nie wydziela czegoś do gleby, czy plastik czegoś nie wydziela, tak? Dlatego ja nie jestem też jakimś wielkim miłośnikiem wyrzucania tutaj folii na te, na te boki tu i na dno, bo to też jest przerwanie totalne um, połączeń z glebą i do tego jak coś napada, to już w ogóle jest bagno. Czasami same boki ludzie owijają. No można, no ale trzeba się liczyć z tym, że skoro do atestowanych butelek z wodą w markecie stojących wydziela się jakieś dziadostwo, które potem pijemy, to nie ma co liczyć, że zwykła siatka albo folia rzucona do ogrodu nie będzie do gleby niczego wydzielać, prawda? Może i to nam nie zaszkodzi, może tego będzie mało, nie wiem. W każdym razie tak to relacjonuję, że przetrwała ta siatka, ale myślę, że te dziury to może ze dwie ja zrobiłem jakieś tam, ale tę jedną, gdzie tam siatka w ogóle zniknęła, to podejrzewam, że jednak jakiś gryzoń sobie obgryzł to dookoła i miał wtedy wejście do, do środka. Nie znalazłem tu korytarzy, ale nie znalazłem też korytarzy pod tą wcześniej <laughs> tutaj zlikwidowaną grządką, także ciężko mi powiedzieć. Zabezpieczanie przed gryzoniami nie jest proste. Zawsze może wejść od góry. Często chodzę po ogrodzie i widzę jakąś dziurkę w trawie po prostu. No wlazło coś do środka i tyle, tak? To tak samo wejdzie i po ściance grządki i wejdzie od góry. Jeszcze jedna sprawa, tę grządkę robiłem przy użyciu gwoździ. Bardzo serdecznie Wam odradzam ten pomysł. Dużo łatwiej jest po prostu wziąć wkręty, powkręcać, potem powykręcać, nawet jak są pordzewiałe, nawet jak jakiś jeden się złamie, to i tak dużo łatwiej niż, niż z gwoździ. No wtedy po prostu miałem gwoździe na działce, potrzebowałem zrobić, człowiek ciągle zajęty, to raz, dwa, trzy zrobiłem. No i przetrwała kupę czasu na tych gwoździach, ale po prostu łatwiej jest, tak, wziąć wkręty, nie gwoździe, bo to jednak zrobić jest podobnie szybko, a rozłożyć przy użyciu gwoździ niestety dużo, dużo gorzej. No i na dzisiaj chyba zostanie mi tylko jeszcze tamta.
Tutaj zrzuciłem te deski teraz z grządki, którą rozkładałem. Zobaczcie, jaka jest różnica. Ta deska była na dole, ta była na górze. To jest wewnętrzna strona, widać po tym kołeczku tam. Z drugiej strony wygląda podobnie. On to są jakieś stare deski tarasowe od kogoś, więc one czymś tam impregnowane były, przynajmniej z jednej strony, tak? Natomiast tutaj widzicie, że no przeżarte totalnie, mokre, to z tego leci woda, o widać. A, a wcale tak nie padało za bardzo teraz, więc nie miało od czego z zewnątrz, że tak powiem, zamoczyć. Po prostu tam na dole grządki panują takie warunki, kompostuje sobie wręcz ta deska po prostu. I niestety nie, nie da się tak, że się dokłada od góry cały czas nowe i wszystko jest równiutko, to tak średnio by wyszło. No niestety, ale, ale po tych trzech latach powiedzmy one po prostu e, się niszczą. Z tych samych desek mam tu zrobioną piaskownicę dla dzieci. Ale wiecie, piaskownica nie jest zasypana cała, poza tym jest to piasek, a nie ziemia, także tutaj mniej jakichkolwiek w ogóle wilgoci, ale też i bakterii, i grzybów mniej tutaj się kręci i pracuje. Tutaj właściwie w tym samym czasie mniej więcej to było robione. Te deseczki to jeszcze są całkiem, całkiem w miarę zdrowe. No, im więcej, im głębiej, im więcej ziemi, im więcej wilgoci, tym szybciej niestety się psują. Na dzisiaj koniec. Dam radę tego dnia zrobić tylko trzy te grządki, no ale tu jeszcze mi została marchew, tam seler, no na spokojnie porobimy. Moi drodzy, krótkie podsumowanie, postaram się jak najszybciej, ale nie wiem, czy mi się uda jak zwykle. Pierwsza sprawa, jeżeli decydujecie się na grządki z drewna, pamiętajcie, że dwa trzy lata wytrzymają. Później to już może być różnie, w zależności jak kto dużo podlewa, jaką ma wilgotną ziemię, czy sobie najpierw na przykład położył jakieś cegły, a dopiero potem na tym to drewno, czy się impregnowało jakoś, czy nie impregnowało. Ja mówię na podstawie takiego po prostu położenia grządki na, na ziemi, niby piaszczystej, ale jednak codziennie dużo wilgoci, bo, bo mało słońca, dużo drzew dookoła, więc cień, dużo tej wilgoci jest, ściółkowane były. No więc jak trzy lata takie surowe dechy u mnie nie przetrwają, zresztą wielu z was już do mnie nieraz też pisało, że trzy lata to jest maks. Później po prostu się rozlatują. Ona może jeszcze z zewnątrz wyglądać tutaj, o, tak jak ta z selerem, całkiem, całkiem. Natomiast zaczyna się ją rozkręcać, okazuje się, że od środka jest tak przegniła, że w każdej chwili może spróchniała, że może w każdej chwili się rozlecieć. Na pewno warto robić grządkę na wkręty, nie na gwoździe i taką prostą, nie taką z tymi wystającymi kantami, to już omawiałem, bo łatwiej skosić, łatwiej rozebrać, jak jest na, na wkręty. Człowiek się nie potyka. Ja parę razy kopnąłem nogą w te wystające takie o elementy.
w to i mi się to złamało po prostu, także lepiej takich nie robić, tylko, tylko takie proste. Jeżeli chodzi o wymiary, może jeszcze powiem, żeby to nie wyglądało jak nagrobek, to polecam zrobić tak trzy metry długości, od trzech do pięciu powiedzmy. No bo wtedy można oczywiście krótszy i dłuższy, no przecież to nie jest żaden nakaz z mojej strony, ale po prostu nie wygląda to jak nagrobek, taki dwa na jeden na przykład, a do tego mm, nie są to takie długie, że można gdzieś tam taczką zawsze zawinąć, bo jak się zrobi dziesięć metrów, to już jest problem. I też pamiętajmy, że im dłuższe te grządki są, tym bardziej deski się wyginają tutaj na środku. Robi się takie jajko, aż się może rozpaść w pewnym momencie. Trzeba mieć też do w ogóle długie dechy, albo łączyć te deski i robić takie przewiązki po środku, które też najszybciej, że tak powiem, skorodują, no spróchnieją, bo są w środku. Także są wady robienia długich grządek też. Natomiast szerokość to tak powiedzmy metr, metr dwadzieścia, bo szersze jak są, to po prostu ciężko jest obrobić z obu stron nawet podchodząc. Metr dwadzieścia to maksymalnie. Ja jakbym kiedyś robił takie, nie wiem co jeszcze będę robił, to bym robił metr albo metr dziesięć raczej. Jeśli chodzi o wysokość, fajnie by było, żeby tej ziemi było tak trzydzieści czterdzieści centymetrów ziemi. To zależy też. Jak ktoś robi siatkę, to powinien zrobić dużo wyższe te grządki, bo na przykład taka marchew mu po prostu na tę siatkę wlezie. Warzywa korzeniowe, nie wiem, pietruszka, marchew, nawet burak ćwikłowy podłużny taki, po prostu może dojść do siatki i ma problem, żeby rosnąć dalej. Rozgałęzi się, gdzieś się tam poplącze z tą siatką albo zdeformuje bardzo i no, nie, nie jest to fajne. Natomiast jak ktoś nie ma siatki, no to może zrobić nawet dwadzieścia centymetrów, bo zawsze to też w ziemię to wejdzie. Z tym, że im więcej dosypiemy dobrych materiałów od góry, tym lepiej. Najlepiej oczywiście kompost, czy tak jak ja mówię, taką ziemię kompostową, czy jak ktoś nie ma za dużo kompostu, to kompost pomieszany z ziemią rodzimą. Ja mam ziemię piątej klasy, piasek, więc <laughs> najlepiej jakbym w ogóle tego nie używał, ale, ale z braku laku, no i kit dobry. To, to, to tego typu materiały bardzo dobrze się sprawdza, mówię, położenie tektury i na to jakieś materiały rzucanie, wygłusza to chwasty. Ja nigdzie ich nie wydobywałem. O, to tak było wszystko jak tutaj jest. Po prostu był rzucony karton, jakaś tekturka i na to materiały. Jeżeli ktoś nie ma kompostu, ziemi kompostowej, no to wtedy właśnie no, kawałki drewna na spód, żeby trochę wody trzymały, trochę jakiejś próchnicy z lasu, trochę ziemi rodzimej, trochę jakichś pokrzyw powrzucać, jakichś roślin po prostu, yy, rzeczy, które byście na kompost wyrzucili, można wyrzucić. Jak się ktoś boi, że mu wyrośnie tam perz czy inne rzeczy, to najpierw przesuszyć i potem wrzucić. To takie rzeczy jakby mogę powiedzieć. Czy ta siatka zdaje egzamin? Średnio mogę powiedzieć. Gdyby była mega podziurawiona, wiedziałbym, że zrobiły to gryzonie. Przez to, że było kilka dziurek, to, to tak naprawdę nie wiem, kto je zrobił, bo może ja przez przypadek uderzyłem widłami chociażby, czy szpadlem i zrobiłem dziurę.
Także im wyższe, tym po prostu mniej szkód się też narobi, jeżeli ktoś grządki przekopuje. Ja raczej ich nie przekopywałem, tylko tak przegrabiałem troszeczkę. No i słuchajcie, no i tyle, no co, no a propos drewna już powiedziałem, a propos wkładu do środka też. Czy ktoś z was używa jakiejś folii? Podzielcie się sami w komentarzach pod spodem. Napiszcie coś, jakie macie grządki, wymiary, ile wam wytrzymują, z czego są. Każdy ma jakieś tam swoje racje, warto się tymi informacjami wymienić, bo ja też tak na początku mówię, ach, drewno najlepsze, bo przecież to takie naturalne i w ogóle, ale no po trzech latach już muszę to wszystko wywalić, nie? I ja mam tyle obowiązków, że naprawdę nie chce mi się robić e, kolejnych grządek. Ja mam co robić w życiu i wolałbym korzystać, a nie ciągle coś budować. Dlatego nie wiem, co jeszcze zrobię, ale być może zamienię cały ten teren na jedno wielkie takie poletko, które no po prostu ograniczę jakimiś, nie wiem, krawężnikami i będę ściółkował grubo, porobię sobie tam rządki, a może zbuduję grządki znowu z desek, bo nie będę miał innego wyjścia, nie wiem, deski te w tej chwili są bardzo drogie, zresztą jak wszystko drożeje. Ciężko powiedzieć, ile to tak naprawdę pracy będzie mnie kosztowało, żeby to wszystko zlikwidować, zrobić z powrotem. Także dajcie znać sami. Widzicie, co się dzieje u mnie, już nagadałem, co, co mogłem. Dajcie znać, czy macie takie, czy siakie, jakie duże te grządki, co używacie do środka. To nie jest tak, że ja was zachęcam do komentowania tylko po to, żeby mieć więcej komentarzy pod filmem. Tylko jak widzicie po serduszkach, po odpowiedziach, ja naprawdę to czytam i reszta do tych, którzy nie piszą, powiedzmy, komentarze, tylko e, oglądają, też zachęcam, zajrzyjcie do tych komentarzy pod spodem, bo ja czasami z nich naprawdę korzystam, w sensie czytam zawsze, ale no nie, nieraz już po prostu to wiem, albo, albo mi się na przykład pomysł nie podoba, to nie korzystam, ale czasami korzystam z tych wskazówek i im więcej ich tam jest, tym łatwiej coś wywnioskować. Tyle, moi drodzy. Przede mną oczywiście likwidacja jeszcze pozostałych trzech, ale to już sobie zrobię gdzieś tam poza kadrem, może za dwa tygodnie dopiero, bo, bo po prostu będę tutaj no jeszcze tę marchew i selera troszeczkę trzymał. No nic, no robota przede mną. A co się będzie działo później, w przyszłym sezonie prawdopodobnie już, bo w tym to wątpię, żebym znalazł czas na pracę jeszcze w ogrodzie. Zostańcie na ekranie, że tak powiem, w eterze, czy jak to się tam mówi, pozostańcie, bo nie mam pojęcia, co się będzie działo. Naprawdę muszę sobie to przede wszystkim znaleźć na to czas, przemyśleć, bo nie wiem, nie wiem jeszcze, co będę robił, na co się zdecyduję. Każde rozwiązanie ma jakieś swoje wady, albo jest drogie, ale za to trwałe, natomiast średnio może naturalne. Inne znowu te naturalne zwykle krótkotrwałą żywotność mają, wymagają naprawdę wiele pracy i też mają wpływ na środowisko. Ach, ja zważywszy na to, że się zajmuję tym ogrodem już któryś rok, a nie z doskoku, to chciałbym coś trwalszego zrobić tutaj. No ale nie wiem, no może jeszcze coś na Facebooka wrzucę w tym temacie, jakieś zdjęcie i po, pod, podejmę dyskusję, czy na YouTubie, nie wiem, zobaczymy. Zapraszam na Facebooka, jak chcecie, link to jest pod filmem i tam wtedy możecie zamieszczać własne zdjęcia, na przykład co wy macie, tak? To wtedy może akurat ktoś zamieści coś takiego fajnego, że, yy, że skopiuję, <laughs> za przeproszeniem, albo zapożyczę część pomysłu. Dziękuję bardzo za uwagę. Jakbym czegoś zapomniał opowiedzieć jeszcze, coś by was interesowało, też dajcie znać w komentarzu. Przeczytam i odpiszę. Dziękuję bardzo i do zobaczyska. Pa, pa.